Tu MHD TV. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o tym, czym jest dogoterapia, a teraz pokażemy, na czym dogoterapia polega w praktyce. Aldona Nowicka i Bona są razem ze mną. Rozmawiałyśmy o tym, że dogoterapia pomaga między innymi w przełamywaniu lęków pomiędzy człowiek a pies. Ja może takiego lęku nie mam, ale jednak czuję się nieswojo, jak widzę, zwłaszcza sporych rozmiarów pieska, takiego jakim jest Bona. No więc właśnie, jakie te działania możemy podjąć, jakie kroki możemy zrobić, żeby jednak trochę mnie przybliżyć i żebym nie patrzyła na Bonę z taką rezerwą.
Generalnie, gdy ktoś pierwszy raz przychodzi na zajęcia z psem, właśnie ze strachem w oczach, to nie od razu wpuszczam psa na zajęcia, tylko rozmawiamy. Rozmawiamy, czym ten lęk jest spowodowany, bo różne są doznania. Jedni zostali pogryzieni przez psa faktycznie, inni po prostu się boją dużego psa. Jeszcze inni byli straszeni w domu, na przykład, że nie głaskaj psa, bo cię ugryzie. I to gdzieś tam z tyłu głowy jest zakodowane, że psa nie należy dotykać. I gdy już określimy mniej więcej powód, czym ten strach jest spowodowany, no to usiłujemy jakby pokonać ten strach poprzez na początku rozmowę i informację, jak z psem należy postępować. Na przykład gdy rozmawiam z małymi dziećmi, które no, generalnie żywo reagują na obecność psa, chcą głaskać najczęściej, to informuję ich na przykład, jak mają postępować, gdy spotkają osobę z psem, że muszą spytać właściciela, czy psa można pogłaskać. To taka jakby podstawowa zasada. Potem na przykład, gdyby pies gonił dziecko, bo dzieci są ruchliwe, to też tłumaczę dzieciom, że nie należy przed psem uciekać, bo pies traktuje dziecko wtedy jako zdobycz albo po prostu osobę do zabawy. I im dziecko bardziej ucieka, tym pies będzie bardziej gonił, prawda? Więc oswajamy się z takimi zachowaniami. Podobnie, gdy widzimy psa agresywnego, uczymy dzieci, jak się zachować, że na przykład nie nawiązujemy kontaktu wzrokowego z psem, stajemy bokiem lub przyjmujemy postawę żółwika. Monka siad, siad Monka. Żółwika, gdzie ochraniamy głowę, plecy i szyję przed ewentualnym atakiem psa. I zwykle pies odpuszcza. To są tego typu... Dopiero przy kolejnych spotkaniach pomalutku wprowadzam psa na smyczy, na początku w większej odległości, a potem staram się zbliżyć do osoby, która potrzebuje tego kontaktu z psem, bo ona siada.
No to jak ja mogę w takim razie taką barierę z Boną przełamać? Widzimy się po raz drugi. Konkretnego powodu, dla jakiego jednak czuję taki dystans, to nie ma. Natomiast jest to pies sporych rozmiarów i mam wrażenie, że nie wiem, jak może na mnie zareagować. Co mogę zrobić w tym momencie, żeby jednak Żebyśmy stały się sobie bliższe.
No, Bona akurat jest psem, który najbardziej, że tak powiem, reaguje na jedzenie. W związku z tym załóżmy na to, że pani nie chce mieć od razu kontaktu dotykowego z psem, to znaczy dłoń mi się nie chce pani dotykać.
Mhm.
I z dziećmi tak samo postępuje, że zwykle na bucie na przykład kładziemy jedzonko.
Aha.
Jest to dotyk, a jednocześnie niebezpośredni dotyk.
Mhm. Czyli wiem, że ona się zbliża do mnie, aha, ale jeszcze nie mam takiego kontaktu fizycznego.
Ona się już zbliży, dokładnie. I wtedy Bona, twoje. I wtedy osoba, która powiedzmy, proszę mi dać dłoń, bo ona tam je, a tutaj można pomalutku zacząć psa dotykać, prawda?
Mhm. Mhm.
To są takie początki. Potem na przykład u pani oczywiście poszło gładko, natomiast są osoby z większym lękiem, prawda?
No mówię, to nie jest strach paniczny, ale tak jak widziałam przed chwilą na korytarzu, niektórzy na Bonę reagowali bardzo radośnie i ją przytulali, a ja jednak z dystansem, no bo tak mam.
Oczywiście. Tak. Z dystansem. Nie wiem, czy mogę na spodnie położyć.
<laughs> Na spodnie proszę bardzo.
Proszę, no kolejny etap to są na przykład kolana, prawda?
Aha, czyli coraz wyżej w kierunku twarzy i rąk.
Coraz wyżej. I teraz, żeby pani wydała komendę zezwalającą, żeby był kontakt, tak?
Czyli to, co pani mówiła, twoje, twoje.
Tak. O.
O.
I ona, i też znowu można rękę śmiało wyciągnąć i pogłaskać psa, prawda? Kolejny etap, Bonka, chodź tutaj, Bona wstań. To dłoń. Uczymy dzieci, że nigdy nie karmimy z palców, bo pies może być łapczywy, głodny i tak dalej, tylko karmimy właśnie tak, jak pani ma, z płaskiej dłoni, bo ona nie.
Mhm. Mhm. Czyli otwarta dłoń, tak, też. Dobrze, i mam to jakoś rękę przybliżyć do niej, czy?
Nie można pani trzymać wyżej, niżej, tak?
Aha, dobrze. Ona i tak się <laughs> rzuci.
I tak nie rzuci się.
<laughs> Nie rzuci.
I zezwolić jej znowu komendą.
No to już trochę, powiem szczerze, nie jestem taka odważna, ale niech będzie.
No to ja pomogę. O, wyżej. Bona, popatrz. Bona. Proszę powiedzieć.
Twoje.
O. I na przykład jest trudniejsze, tak, tu już jest bezpośredni kontakt.
To jest już trudniejsze. <laughs> Jednak się już czuję się już tak buzię psa, czy język, czy...
Oczywiście mówię, no to jest wszystko w czasie jednego spotkania, natomiast te spotkania są powiedzmy cykliczne i stopniowo się dochodzi do takiego efektu.
Mhm.
Potem na przykład, że pies już jest w stanie wejść na kolana i na przykład zjeść z szyi, prawda?
Mhm.
Są dzieci, które kładą się na plecach i na przykład wystawiają brzuchy i stamtąd piesek zjada, albo obkładamy dziecko naokoło jedzeniem i ono chodzi naokoło danej, pies chodzi naokoło danej osoby i też to jedzenie zjada.
Mhm.
I jest to jakby kontakt taki bardzo bliski, a jednocześnie pies nie dotyka osoby.
Mhm.
Także to jest ten sposób oswajania. Oczywiście też na przykład ja daję jakiś pyszny smakołyk i na przykład proszę osobę, żeby psa głaskała, prawda?
Mhm.
Bo one można głaskać po głowie, ale zasady są różne.
Aha.
Można i po łapach. Ona jest wtedy skupiona na jedzeniu, nie patrzy się jakby w tą osobę i też ten strach jakby mało przełamujemy, prawda?
Rozumiem. A tu już w tym momencie ja wykonuję jakieś gesty, głaszcząc ją, więc jestem bliżej niej, a ona nie jest
Tak.
Nie jest w ogóle zainteresowana jakby.
Zainteresowana mną na tyle. Mhm.
Znaczy dopiero potem, po iluś tam etapach, na przykład mamy różnego rodzaju gry planszowe, które wymagają jakby wspólnego działania człowieka i psa.
Mhm.
No nie przyniosłam tutaj dzisiaj, może następnym razem, ale właśnie są to gry, które pies musi brać w nich udział i człowiek.
Jasne. Mhm.
Odbywają się na podłodze, gdzie ten kontakt faktycznie jest bliski, bezpośredni i małymi kroczkami właśnie pokonujemy te lęki.
Mhm. Jeżeli chodzi o to głaskanie, zasada jest taka, że nie po głowie, tak jak Pani wspomniała, tak? Tylko najczęściej troszkę dalej.
Najczęściej nie po głowie, tylko właśnie gdzieś po tułowiu. Psy nie lubią, żeby ich głaskać po łapach, czy też po ogonie. No bo ona jest przyuczona, więc jej to nie przeszkadza akurat, ale tak mówię, generalnie psy nie lubią po głowie. Czasami myślą, że to może spowodować jakiś atak, że nie widzą po prostu tutaj, jak głaszczemy, bo oczy są na tej wysokości, nie widzą, co się dzieje z tyłu, prawda? A teraz pies terapeuta, no to jak najbardziej do tego jest dostosowany, do miętoszenia, przytulania, głaskania. Różne są osoby z różnymi deficytami, prawda, i różne metody, że tak powiem, przytulania się, głaskania.
Mhm.
Niektórzy całym ciężarem ciała, bo są w jakiś sposób bezwładni, więc no, ona jest bardzo tolerancyjna na to.
Mhm. Mhm.
Także jak najbardziej.
Czyli właśnie to raz, że karmienie to tak zbliża trochę zawsze do psa.
Bardzo zbliża, tak.
Dwa, głaskanie, tak? Jakie są te kroki, które są jeszcze powiedzmy kolejne?
No głaskanie, no potem już dalej, na początku głaskanie, właśnie oswajanie się, a potem na przykład tak, już jest pełna komitywa, tak.
Właśnie. Mhm, mhm. O, bo ona już, no właśnie, to nie jest łatwe. Nie jest łatwe, bo ona jest dużym pieskiem i tak jak
O właśnie takie ruchy, tak jak pani wykonuje od góry, gdzieś z boku, nie, pies najlepiej z boku, żeby widział, co się dzieje.
to nie bardzo. Aha. Bo to jest jednak ta pozycja obronna trochę, którą przyjmuję.
Taka troszeczkę właśnie.
Mhm.
Kolejne etapy to właśnie, no jak pies na przykład wykonuje jakieś komendy, nie wiem, wspólne zabawy, wspólne spacery, właśnie dla niektórych przełamanie się, żeby złapać smycz i pójście z psem, który na przykład pociągnie lub zaprze się, to też jest przełamanie jakichś barier.
Mhm. Mhm. Tak. Czyli nie jest ze mną aż tak źle, bo ten lęk nie jest jeszcze tak duży, jak się okazuje.
Nie, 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 właśnie. Małymi kroczkami, no na razie nie zaliczyłyśmy żadnej porażki, więc uważam to za wielki sukces. Wszyscy, którzy jak do tej pory mieli kontakt z Boną, wychodzą zadowoleni właśnie po kilkukrotnych spotkaniach, więc z tego się bardzo cieszymy.
To może jeszcze jakby Pani miała jedno ciasteczko, ja na koniec sama podam, bo nie wykażę się odwagą.
Bona, dobrze, prosimy.
<laughs> Nie wiem, czy mi się to uda, ale...
Bona siad.
Aha, dobra. A nawet więcej ciasteczek to bardzo mi Bona polubi chyba po tym spotkaniu.
Nie, Bona nie.
Jeszcze nie. I co? I już mogę, tak? W takim razie próbujemy twoje.
O, brawo.
<laughs> Jest, udało się. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.